Sereno è per rimanere dentro
Jak nagrać to, co zdarza się pomiędzy ludźmi? W jaki sposób opowiedzieć o miłości,
Gdybym mogła się śmiać, to bym się śmiała od rana do wieczora. No.
wolności, godności?
A to znaczy co, już zaczynamy? Już wszystko, tak?
Zapraszamy na podcast Torby Reportera i Podcastera. Uczymy, jak robić dobre audio.
We One, słucham?
Dzień dobry, ja nazywam się Hanna Bogoryja-Zakrzewska, jestem dziennikarką i dzwonię w sprawie robotów.
Dzień dobry. W jakiej sprawie mogę pani pomóc, proszę?
To nie będzie typowy podcast Torby Reportera i Podcastera, bo tym razem możecie towarzyszyć mi w pracy nad podcastem firmowym. Zaraz wyjaśni się jego temat. Ja przygotowuję podcast dla Urzędu Miasta w Warszawie, konkretnie dla Urzędu Bielan. Oni chcą podcast dla przedsiębiorców na temat wykorzystania sztucznej inteligencji w biznesie. I robiąc research, natknęłam się na te roboty, które u Państwa są.
Mhm.
I chciałabym na ten temat z kimś porozmawiać online, bo ja jestem z Warszawy, a Państwa raczej tutaj nie ma.
Czyli pani by to chciała nagrać, żeby później to wykorzystać, tak?
Wykorzystać audio, tak.
To tylko i wyłącznie z prezesem naszej firmy można.
Mhm. To jak ja mam to załatwić, proszę powiedzieć? Do kogo mam się zwrócić?
To musi, musiałaby pani się skontakt- wejść na stronę nie We
Ta rozmowa była nagrywana pięć miesięcy temu i teraz już mogę powiedzieć, że nie doczekałam się odpowiedzi od prezesa. Nikt nie odpowiedział na moje maile, na moje telefony, co jest o tyle dziwne, że chciałam przecież porozmawiać o produktach tej firmy. I te pięć miesięcy temu postanowiłam dokumentować pracę nad reporterskim podcastem firmowym właśnie z myślą o słuchaczach Torby Reportera i Podcastera. Dziś wracam więc do tych nagrań. Dzień pierwszy. Umawianie rozmówców.
E, Okej, proszę mi uprzejmie zostawić swój numer telefonu i powtórzyć swoje nazwisko i imię.
Tak.
Ja spróbuję e, kogoś namierzyć, żeby już pani nie odsyłać i żeby konkretne nazwisko podać, z kim się pani będzie mogła kontaktować.
Mhm. Super.
E, Jeśli faktycznie będzie taka możliwość, to się odezwie prawdopodobnie w najbliższym czasie, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Mhm. A jeśli mogę jeszcze raz poprosić nazwę tego podcastu?
To tak. To jest podcast o sztucznej inteligencji dla Urzędu Miasta.
Pamiętam, że wykonałam tego dnia mnóstwo telefonów, z których nic nie wynikało i dlatego moje podsumowanie dnia wieczorem wyglądało tak.
Trochę ten mój głos jest zmęczony, ale jest godzina osiemnasta czterdzieści, a ja dzisiaj zaczęłam nagrania od godziny dziewiątej rano, kiedy to usiadłam do telefonów Ja wiem, że temat sztucznej inteligencji nie jest tematem zbyt atrakcyjnym, jeżeli chodzi o język audio, a na tym mi zależy. Dlatego myślałam nad zawartością tego podcastu i nad sposobem opowiedzenia o sztucznej inteligencji już dosyć długo. Ten temat we mnie troszkę dojrzewał. Szczęśliwie ja już dwukrotnie przygotowywałam podcasty o sztucznej inteligencji, ale nie były to podcasty reporterskie, to były rozmowy. Długo się zastanawiałam, jak wymyślić tutaj formę, żeby była interesująca i w związku z tym zrobiłam porządny research w internecie. Przejrzałam bardzo wiele stron, przeczytałam mnóstwo artykułów, posłuchałam kilku podcastów i wynotowałam sobie w rezultacie wiele przykładów zastosowania.
Ten fragment podcastu może być dla Was trudny do słuchania, bo mój głos jest kompletnie pozbawiony energii. Opowiadam monotonnie, ale był to skutek stresu i po prostu tak wieczorem brzmiałam, bo zawaliła mi się przecież cała koncepcja podcastu, którą wcześniej obmyśliłam. I zwróćcie uwagę, że to jest właśnie siła głosu, że można w nim usłyszeć przeróżne emocje, że on może zachęcać do słuchania, a może zniechęcać. No mam nadzieję, że ja nikogo nie odstraszyłam do tej pory.
Posłuchałam kilku podcastów i wynotowałam sobie w rezultacie wiele przykładów zastosowania sztucznej inteligencji, takich przykładów dosyć spektakularnych. Po przeczytaniu i przemyśleniu tego, co znalazłam w internecie, wymyśliłam sobie, że najlepiej będzie nagrywać to wszystko w pewnej opozycji, to znaczy przedsiębiorcy, którzy są przeciwni albo nie czują, że w ogóle wprowadzają jakieś elementy sztucznej inteligencji do swojej pracy, do funkcjonowania firmy, a z drugiej strony ci, którzy są przekonani, że bez sztucznej inteligencji nie da się żyć i że im szybciej się w to wejdzie, tym efekty będą lepsze. Miałam wypisane firmy, miejsca, do których powinnam zadzwonić, no i zaczęłam dzwonić, dzwonić, dzwonić. Najczęstsza odpowiedź to proszę napisać maila. Kilka razy po prostu musiałam się nagrać na sekretarkę. Oczywiście nikt później nie oddzwonił. Wysłałam kilka es em esów, bo proszono mnie, żebym nie odbierano telefonu, proszono, żebym wysłała wiadomość es em esem. Odpowiedzi były, no zaraz zajrzyjmy, jakie to były odpowiedzi. Bardzo dziękujemy za kontakt, zaproszenie do tego projektu. Niestety w Polsce nie korzystamy z takich wirtualnych rozwiązań. To jedna z firm. Wiadomość nie została dostarczona, adres już jest nieważny. To kolejna firma. Dziękuję za wiadomość. Do dwudziestego maja przebywam poza biurem bez stałego dostępu do internetu. Proszę o kontakt telefoniczny z, i tu jest podany numer telefonu. Dzwoniłam, odpowiedzi nie dostałam.
Niestety nie czuję się na siłach, żeby wziąć udział w tym podcaście i rozmawiać na temat sztucznej inteligencji. Jak na razie mam umówione rozmowy z dwoma przedsiębiorcami. Jeden jest restauratorem, ma kilka restauracji w Warszawie i umówiłam się na szczęście z nim w mieście. I druga osoba musi być nagrana online, dlatego że jest w Lublinie. Jest to współwłaściciel firmy, która dostarcza roboty zastępujące kurierów rowerowych w dostawie jedzenia. Mam też umówionego eksperta jednego sztucznej inteligencji z pewnej fundacji. No i to na razie tyle, to troszkę mało. No nic, ten dzień mogę zaliczyć do dni troszkę mniej udanych. Zobaczymy jutro. Dlaczego tak mi zależało, żeby spotkać się nie online z moimi rozmówcami, a najlepiej w miejscu, gdzie pracują? Dlatego, że wtedy patrząc na ich pracę, patrząc na działanie produktów, czyli na działanie sztucznej inteligencji, mam więcej pytań, bo, bo więcej rzeczy mnie ciekawi, których nie wymyśliłabym siedząc sobie w domu przed komputerem. Poza tym dla podcastu to jest bardzo dobrze i dla rozmówców, bo oni się czują bardziej naturalnie, łatwiej mi jest z nimi nawiązać dobry kontakt i to wszystko dynamizuje oczywiście podcast. Na tym właśnie polegają nagrania reporterskie. Dzień drugi, czyli jak prowadzę rozmowy. Gdy słucham podsumowania z drugiego dnia, to od razu słyszę, że w moim głosie jest więcej energii, czyli już wiem, że to był wtedy lepszy dzień.
Udało mi się nagrać dwie ciekawe rozmowy. Pierwsza rozmowa była z Sergiuszem Lebidynem z firmy Delivery Couple. To jest firma, która wymyśliła roboty zastępujące kurierów dostarczających jedzenie. Dwa roboty, Kasia i Mateusz, bardzo sympatyczne. Już dostarczają jedzenie w Lublinie, w Krakowie, będą też w Warszawie, ale jak powiedział pan Sergiusz, Polska nie jest dobrym rynkiem dla tych robotów i raczej pójdą szukać szczęścia poza Polską. Mają nadzieję, że tamten biznes się bardziej rozwinie. To, co było dla mnie trudne, to to, że to była rozmowa online. Nie ma właściwie żadnych szans na nawiązanie fajnego kontaktu, tym bardziej, że mój rozmówca jest bardzo zajętą osobą. W związku z tym, jak wysłałam do firmy zapytanie o zgodę na nagranie, o znalezienie czasu na nagranie tej rozmowy, dostałam w odpowiedzi es em es a z kalendarzem pana Sergiusza i tam po prostu wpisałam się w wolne okienko, miałam pół godziny na to, żebyśmy się spotkali na
Google Meet, później się przełączyli na Zooma, żebyśmy włączyli Audacity i tak dalej. I to wszystko już mi zabrało ten czas i wiedziałam, że mam ten czas określony. Te pół godziny, zaraz będzie ktoś następny, więc tutaj nie było w ogóle możliwości, żeby, nie wiem, poprowadzić jakiś small talk i tak dalej. No raz mi się udało doprowadzić do tego, że pan Sergiusz się uśmiał z mojego pytania. Na tym mi szczerze mówiąc zależało, na tak zwanych emocjach, bo wiedziałam, że on o tych robotach już opowiadał wielokrotnie. W związku z tym nie będzie emocji w jego głosie. A jak nie będzie emocji, no to nie będzie to też takie fajne w słuchaniu. Druga trudność to taka, no że oczywiście ta nasza rozmowa by się zupełnie inaczej potoczyła, gdybym ja widziała te roboty, gdybyśmy byli przy uruchomieniu ich, gdybyśmy byli w restauracji, która zamówiła te roboty. Ale ponieważ roboty są w Lublinie, ja jestem w Warszawie, nie było to możliwe. Również pan Sergiusz jest w Lublinie, a nie w Warszawie.
I mam teraz prośbę, zastanówcie się, o co wy byście zapytali prezesa firmy tworzącej i sprzedającej takie roboty. Wymontowałam część moich pytań z rozmowy, teraz je zaprezentuję. Zrobię to dlatego, że chciałabym, abyście zwrócili uwagę na ich formę, ale również też na mój głos.
Jak ludzie reagują na Kasię i Mateusza? Jak one wyglądają, żeby ludzie, którzy no, nie zobaczą, bo to jest audio, żeby umieli sobie wyobrazić. Tak sobie wyobrażam, że do widoku tych kosiarek, które się same poruszają, czy odkurzaczy jesteśmy przyzwyczajeni, czyli po prostu mogłoby być tak, że ja sobie idę po Warszawie ulicą i nagle koło mnie po chodniku, tak, przejeżdża właśnie taki robot, no troszkę większy i z tym namalowanym uśmiechem na twarzy. No a skąd ja będę wiedziała, co to jest? I dojeżdża do klienta, co, zadzwoni sam do furtki? Jak, jak to wygląda? Właśnie, ale co zimą będzie z robotami? One dadzą radę? Przez to, że on podróżuje, porusza się po chodnikach, to jest niezależne od korków, prawda? Co w Warszawie ma duże znaczenie. No to, to jest rzeczywiście y, ciekawe. I skąd w ogóle pomysł na takie roboty?
Czy zwróciliście uwagę, o jakie szczegóły dopytywałam? Bo tak właśnie należy dopytywać, aż zrozumiemy, jak coś działa albo dlaczego coś się wydarzyło. Nie zadawalamy się jedną odpowiedzią. I zwróćcie też uwagę, że dopiero po dłuższej chwili pytam o to, skąd pomysł na stworzenie robota. Dlaczego od tego nie zaczęłam? Bardzo często ludzie zaczynają właśnie rozmowę od tego, a skąd pomysł na coś? I wtedy rozmówca, który już setki razy odpowiadał na to pytanie, w duchu sobie myśli, o rany, znowu muszę coś powiedzieć. I mówi nam skrótowo i bez emocji. Dlatego ja te pytania oczywiste zadaję później, bo uważam, że w rozmowie trzeba troszeczkę naszego bohatera zaskoczyć, żeby się nie nudził, żeby ta rozmowa sprawiała mu przyjemność, żeby też była wyzwaniem.
O sztuce rozmowy napisałyśmy e-booka Sztuka rozmowy w podcaście i nie tylko, wspólnie z Katarzyną Błaszczyk. Link do tego e-booka znajdziecie w opisie do odcinka, podobnie jak link do bloga i do podcastów o sztuce rozmowy. Zwróćcie jeszcze uwagę, że nie zadaję pytań mm, takich, które słychać, że są dobrze przygotowane. Podążam za pytaniami, które wypływają z mojej ciekawości i które wypływają z tego, co powiedział rozmówca. Nie zadaję jakichś złożonych pytań z wyszukanym słownictwem, bo wtedy rozmówca będzie starał się też właśnie odpowiedzieć mi w taki nieco napuszony, sztuczny sposób, a nie zwyczajnym, potocznym językiem. I jeszcze jedna uwaga, zawsze zapraszam moich rozmówców nie na wywiad, nie proszę ich o wywiad, tylko zapraszam do rozmowy. To zupełnie inaczej jest przyjmowane, kiedy mówimy słowo rozmowa, a kiedy wywiad. Wywiady udzielają gwiazdy, a rozmawiać może każdy i nie boi się tego tak bardzo. Słowo rozmowa nie usztywnia tak bardzo. No to idźmy dalej, bo z upływem dni ja byłam coraz bardziej zadowolona z nagrań. Dzień trzeci, ruszam w teren.
Był bardzo ciekawy dzień, dlatego że pojechałam do restauracji mojej córki na warszawskim Wilanowie. Restauracja Gorący Pies. Śmieszna nazwa. Przede wszystkim dobre burgery córka sprzedaje. No i to była po prostu rozkosz. Dlatego, że tak, po pierwsze córka już jest wytrenowana w mówieniu jak najbardziej obrazowym, bo jest nagrywana od bardzo, bardzo dawna przeze mnie i przez mojego męża. Po drugie, nie było żadnego problemu, żeby pójść i sobie nagrywać dźwięki. Mogłam sobie, zresztą pierwszy raz to zrobiłam, pójść do jej kuchni w restauracji, stanąć przy smażeniu burgerów, wypytać, jak to wygląda, popatrzeć, co się dzieje w kasie, podsłuchać rozmowy z klientami. Kelnerki mnie nie odganiały od siebie. Nareszcie miałam no, taką możliwość po prostu rzeczywiście uczestniczenia przez, w sumie tam byłam dwie godziny, w życiu restauracji i nie czułam się intruzem. Mało tego, Kasia też już przygotowana przez lata do nagrywania różnych rzeczy od razu zapytała, czy ma ściszyć muzykę. Oczywiście nie mogła jej ściszyć zupełnie, bo to bardzo źle wygląda w oczach niestety, czy w uszach klientów, którzy przychodzą do restauracji, więc ściszyła jak się da najmocniej, co też mi oczywiście ułatwiało nagranie, ale pewnie kiedy będę na etapie montażu, to pokażę Wam, co ja robię, bo podczas montażu, podczas realizacji, bo na pewno będzie tak, że, że tę muzykę będzie słychać, a ja będę musiała zamaskować cięcia.
Ale to będzie etap późniejszy. No i podczas rozmowy z Kasią zdałam sobie sprawę z tego, no jak bardzo mi jednak brakuje takiego nagrywania w terenie, że to jest właściwie sens tej pracy. Dlatego, że zupełnie inaczej wtedy zadaje się pytania. Można reagować na to, co się widzi w danej chwili, co się dzieje w takiej restauracji. Oczywiście te pytania zmierzają cały czas do tego, żeby wyczerpać ten wątek główny, w tym wypadku wykorzystanie sztucznej inteligencji w gastronomii. Czyli to nie jest tak, że ja skakałam tematycznie, bo coś zobaczyłam ciekawego i w związku z tym zadałam pytanie a propos tej sytuacji. Nie, tylko cały czas kombinowałam, jak to, co widzę w tej chwili w restauracji, mogę przerobić na treść do mojego podcastu. To jest właśnie taka bardzo skomplikowana rzecz, którą ciężko jest mi wyjaśnić osobom, które mnie pytają, jak ja tworzę reportaż, jak ja tworzę podcast, jak ja rozmawiam. Bo to jest, słuchajcie, nieustająca taka praca myślowa. Tutaj nagrywam z jednej strony rozmowę z Kasią, a z drugiej strony obserwuję, co się dzieje wokół i zastanawiam się, jak włączyć te treści do podcastu, ale musi to być jakoś mimo wszystko wprzęgnięte w ten główny temat sztucznej inteligencji. Podcast firmowy już jest zmontowany, ale jeszcze czeka na swoją premierę. Ten podcast o sztucznej inteligencji. Ale za to Wam mogę teraz pokazać, jak zabrzmiał ten fragment, gdy z Kasią rozmawiamy w kuchni. Zwróćcie uwagę, że wszystkie moje pytania zmierzają do tego, by w końcu zapytać o roboty.
Tam sobie Ola szykuje cały wkład do burgera.
Katarzyna Bogoryja-Zakrzewska prowadzi restaurację Gorący Pies.
To nie jest filozofia, żeby tak naprawdę złożyć kanapkę. Chodzi o to, żeby to zrobić z głową, żeby nie przegiąć z ilością sosu, żeby to poukładać w odpowiedniej kolejności, żeby to też wyglądało wizualnie. Bo możesz położyć cztery plastry sałaty na płasko, a możesz je tak jak ma Ola zrobione i budujesz objętość tego burgera i to też od razu inaczej wygląda.
Już się tego nauczysz, to to jest takie automatyczne robienie.
No tak, no bo potem potem robisz z pamięci.
No to dlaczego jeden kucharz jest lepszy od burgerów, a inny gorszy?
E, no bo to jest właśnie kwestia tego, jak przykładają się do jakości, jak się pilnują, jak je układają. Do tego ci jeszcze dochodzi cała organizacja pracy, bo pracujesz na otwartym terenie, na otwartej kuchni, więc tu musisz trzymać porządek. I do tego też wszystko zależy od tego, jak oni się zachowują, kiedy zaczyna się presja, kiedy nie masz jednego zamówienia, a dziesięć. I żeby nadal robić to spokojnie i z głową, a nie w pośpiechu składać, bo to trzeba szybko wydać. Szybko wydają to w McDonaldzie.
Aha. No ale na przykład taki automat jakby tutaj stał.
Myślę, że w przypadku mniej skomplikowanych burgerów, tak jak masz właśnie w McDonaldzie, gdzie masz tak naprawdę cztery czy pięć składników, które wymieniasz i masz się wstępnie przygotowane, to tak. Natomiast tu masz pracę ręczną, bo każde mięso musisz wysmażyć, tak? Jedno wysmażasz krwiście, drugie średnio, trzecie w well done. Każde mięso, które robimy sami od podstaw, ma troszeczkę inną zawartość tłuszczu. Raz wychodzi mniej tłuste, raz trochę bardziej, więc inaczej smaży. Jak to się źle dostempluje, to ono ci się potem rozwala na grillu, tak?
Automat ci nie zawinie pudełka z burgerem, bo tutaj też musisz tego burgera przełożyć na pudełko i go ręcznie, delikatnie, żeby go nie zgnieść, spakować, tak.
Nic nie da się uprościć.
Najbardziej nam się udało uprościć pracę baru właśnie przez ten system do zamówień.
Z drugiej strony w rozmowie z Katarzyną już wykorzystuję to, co się dowiedziałam wcześniej od mojego rozmówcy online, czyli owego Sergiusza, o którym wspominałam. I dlaczego? E, dlatego, że później w podcaście będzie bardzo fajnie wyglądało, jak gdyby oni ze sobą dialogowali w pewien sposób. Czyli on na przykład mówi, jak wygląda Kasia, ten robot jeżdżący, zastępujący kuriera, a ja daję wtedy reakcję mojej Kasi, której pokazałam tego robota na zdjęciu i powiedziałam, zobacz, to twoja imienniczka też pracuje w gastronomii. To jest twoja imienniczka, która też pracuje w gastronomii. Zobacz.
Jezus, to jest.
Później to zmontuję być może właśnie w taki sposób, tak, że tutaj jedną rzecz mówi pan Sergiusz, tu jest moja Kasia, za chwilę znowu on. Czyli, tak jak mówię, takie dialogowanie ma powstać, ale żeby ono powstało, no to ja właśnie muszę takie pytania zadawać Kasi, żeby ten dialog się udał. Czyli muszę cały czas mieć w pamięci, co mówił mi pan Sergiusz, tudzież jacyś inni moi rozmówcy wcześniejsi, Kasi podrzucać jak gdyby te teksty od nich, żeby ona się do nich odniosła. Nie wiem, na ile to jest dla Was zrozumiałe, ale to jest bardzo ważny etap pracy, dlatego że wtedy nie jest tak, że każda ta wypowiedź jest osobno. Tylko te wątki się wzajemnie uzupełniają, a jednocześnie mam rozmaitość głosu. Czyli nie to, że ktoś mi opowiada pięć minut, później następna osoba znowu pięć minut, później następny rozmówca pięć minut. Nie. To właśnie jest zupełnie inaczej. Ja to później montuję tak, że na przykład jedna osoba mi mówi na dany temat dziesięć zdań, druga osoba wtrąca swoją reakcję, na przykład właśnie śmiech i jakieś jedno zdanie komentarza. Za chwilę mam jeszcze inną osobę, która też coś dopowiada w tym wątku, tak? Ale na tym, myślę, polega różnica pracy mojej i Kasi, przez to, że mamy ten background reportażowy od podcasterów, że oni raczej nagrywają, jak ja to mówię, liniowo, albo budują takie duże bloki, gdzie też zbijają wypowiedzi kilka, kilku rozmówców, ale raczej są to dłuższe bloki. Natomiast my czasami montujemy i składamy ze sobą jedno zdanie z wypowiedzi jednego rozmówcy z jednym zdaniem z wypowiedzi z drugiego rozmówcy. No i cieszyłam się, że właśnie porozmawiałam sobie z Kasią, która mówi obrazowo, która mówi żywo, która mówi z emocjami, która powiedziała mi tak naprawdę wiele ważnych rzeczy, więc poczułam się taka wzmocniona, że może nie będzie źle, może uda mi się ten podcast w miarę ciekawie nagrać, aczkolwiek jeszcze ciągle mam w sobie bardzo dużo niepokoju.
I teraz mogę Wam też pokazać, jak zagrał ten wątek z pokazywaniem zdjęcia robotów, kurierów, Kasi i Mateusza, moim rozmówcom. Przepraszam, że grzebałam w komórce, ale chciałam Panu przedstawić Kasię i Mateusza, jeśli Pan nie zna. Nie wiem, czy Pan słyszał o nich?
Nie, to nie, nie, nie widziałem, nie, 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 to w ogóle, to okej.
Różowa jest Kasia, Mateusz jest niebieski i one zastępują kurierów dowożących jedzenie.
Bardzo, tak, tak tutaj. Okej.
To jest pudełko na czterech kółkach, mniej więcej wielkości sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, wysokości około siedemdziesięciu. Ma w sobie taki kontener, jest pokrywa, która się otwiera, zamyka na górze i jest taka charakterystyczna chorągiewka, jak to mają czasem rowery. I z tyłu jest napisane, że właśnie dostarczam Twoje zamówienie.
A z jaką prędkością się poruszają?
Jeżeli mówimy o chodnikach, to zazwyczaj z prędkością pieszych. Jeżeli nie ma na chodniku pieszych, około dwunastu kilometrów na godzinę. Po ścieżkach rowerowych maksymalnie do piętnastu, na razie szybciej nie jeździmy.
Ja bym jedną rzecz tylko zwróciłbym uwagę, że zawsze mnie to martwi, że kobieta to zawsze różowe. Nie wiem dlaczego to tak już nam się...
Te stereotypy pana tutaj martwią, że Kasia jest różowa.
Tak, to bardzo jakoś, nie mam... I Kasia jest różowa.
I ma z przodu twarz taką, jeden robot ma męską, drugi damską i takich par mamy kilka.
W ten sposób, kiedy mamy te sceny, jak mówiłam, po pierwsze dynamizujemy podcast, a jednocześnie daną rzecz oglądamy z różnych perspektyw. To jest bardzo cenne. I na tym skończmy ten odcinek podcastu. Część druga najpóźniej za dwa tygodnie. Będzie wtedy o tym, co zrobić, gdy za mocno wieje wiatr, jak sobie poradziłam z działem marketingu, który nie wykonywał swojej pracy właściwie, jak dobierałam muzykę do tego podcastu. No i tu koniecznie muszę powiedzieć, że dzisiaj wykorzystałam muzykę Kaleidoplasm Liquid Gold. Ciekawa jestem Waszych refleksji po wysłuchaniu tego podcastu. Jakie macie refleksje, pytania? Podzielcie się swoim doświadczeniem. Nieustająco zapraszam też do, a właściwie zapraszamy wspólnie z Kasią, do pracy z nami nad Waszymi podcastami oraz nad reportażami. Już niedługo na naszej stronie pojawi się taka oferta dokładnie opisująca ten coaching nad audio. Można już teraz do nas napisać w tej sprawie torba reportera małpa gmail kropka com. No i jeszcze sprawa Patronite'u. Bardzo dziękujemy tym, którzy nas dzielnie wspierają przez cały czas. To naprawdę dla nas bardzo dużo znaczy. Minęły wakacje, bierzemy się do pracy, także teraz nasz podcast będzie się ukazywał regularnie i jeśli ktoś ma ochotę dołączyć na Patronite do nas, to link do naszego profilu znajdzie się w opisie do tego odcinka. Pozdrawiamy bardzo serdecznie i życzymy powodzenia w audio. Hanna i Kasia.